Świąteczny update part 3 czy sylwestrowy? Jak będzie, tego jeszcze nie wiemy, natomiast są przecieki, które mówią o tym, że będzie ten update prawdopodobnie świąteczny, ale z tego co wiemy, w ogóle jest licznik, tak? I tam jest Christmas update. Natomiast wyciekły nowe pety. Potem Preston zapytał, czy robimy coś na nowy rok, jakiś update, więc teraz to już nie wiem, czy to jest świąteczno-noworoczny, można tak by powiedzieć, chociaż to nie trzyma się kupy z drugiej strony. No nie wiem, zobaczymy. Tutaj macie wszystkie pety, które zostały do tej pory odkryte. Niestety z tego co widzę, to tutaj jest bardzo taki update nastawiony na Robuxy. Mam nadzieję, że też dostaniemy coś darmowego. Tymczasem mamy nowego Titanic Balloon Monkey, słuchajcie. Mamy normalne balonikowe małpki, ale też i w wersji Titanic, więc naprawdę mega spoko. Tutaj widzicie to. Titanic, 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 nie wiem jak to wymówić dobrze, poprawcie mnie, ale naprawdę mega ogromny kot, małpka, no zobaczymy, słuchajcie, co tutaj będzie. No i to jest ostatni czas, ostatnia szansa na to, żebyście, słuchajcie, wydropili sobie albo deskę, albo no, ten świąteczne pety. Ja dzisiaj będę farmił, bo jest naprawdę mało czasu. <coughs> No i zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż może zostaną te jajka świąteczne. No nikt tego nie wie, czy to będzie przedłużenie tego świątecznego update'u, czy być może to będzie coś nowego. <laughs> Moim zdaniem Preston powinien powiedzieć <coughs> coś na ten temat, słuchajcie, żebyśmy po prostu nie byli zaskoczeni i się mogli przygotować odpowiednio. No ale to już wiecie, jak to z nim jest. Dajcie znać, co myślicie.